Polska odkryła największe w swojej historii złoże ropy naftowej i gazu ziemnego. Zaledwie sześć kilometrów od Świnoujścia pod dnem Morza Bałtyckiego. Spółka Central European Petroleum natrafiła na złoże Wolin East, które może całkowicie zmienić energetyczną przyszłość kraju. Mówimy o dwudziestu dwóch milionach ton ropy naftowej i pięciu miliardach metrów sześciennych gazu o jakości handlowej. To jedno z największych odkryć w Europie w ostatnich latach. A dlaczego to tak ważne? Polska obecnie importuje około dziewięćdziesiąt pięć procent ropy, a krajowa produkcja to jedynie od szesnastu do osiemnastu tysięcy baryłek dziennie. Odkrycie na Bałtyku daje szansę na znaczne zwiększenie wydobycia i uniezależnienie się od zagranicznych dostawców. Ropa o indeksie A P I trzydzieści trzy i cztery dziesiąte klasyfikowana jest jako lekka, co oznacza łatwiejszą i tańszą rafinację. To dodatkowy atut dla polskiego przemysłu. Za odkryciem stoi kanadyjska firma C E P, działająca w Polsce od dwa tysiące osiemnastego roku. Otwór wiertniczy W E jeden, wykonany na wodach o głębokości zaledwie dziewięć i pół metra, sięgnął aż dwa tysiące siedemset piętnastu metrów, by odsłonić sześćdziesięciodwumetrową kolumnę węglowodorów.
Odkryte złoże, które nazywa się Wolin East, zawiera dwadzieścia dwa miliony ton wydobywalnych węglowodorów w postaci ropy naftowej i kondensatu, a także pięć miliardów metrów sześciennych gazu o jakości handlowej. Łączna ilość zasobów koncesji Wolin według szacunków obejmuje ponad trzydzieści trzy miliony ton wydobywalnej ropy naftowej i kondensatu, a także dwadzieścia siedem miliardów metrów sześciennych gazu o jakości handlowej. W ramach obszaru koncesji istnieje również znaczny potencjał poszukiwawczy i rozpoznawczy zarówno w formacji geologicznej dolomitu głównego, jak również w głębiej zalegającej formacji czerwonego spągowca. To jest inny rodzaj skały mogący zawierać złoża ropy.
Eksperci nazywają to odkryciem dekady, a potencjał obszaru koncesji Wolin wskazuje, że to dopiero początek. W regionie mogą kryć się kolejne złoża. To przełomowy moment dla polskiej energetyki i gospodarki. W tym materiale przyjrzymy się, co to oznacza w praktyce, jak wpłynie to na naszą niezależność energetyczną, pozycję w Europie i przyszłość całego kraju. Zapraszam!
Partnerem kanału jest X T B. Od niedawna X T B umożliwiło inwestorom inwestować z myślą o przyszłości w ramach rachunku I K E. Więcej na ten temat dowiecie się w opisie filmu. Na naszej stronie tuncia kropka p l znajdziesz prawdziwe chwile przyjemności zamknięte w słoiczkach i pudełkach. Aromatyczne herbaty, miód świętokrzyski prosto z pasieki i kremy orzechowe robione z sercem pod naszą marką Orzech. To wszystko znajdziesz także w gotowych zestawach, elegancko zapakowanych, dopracowanych w każdym szczególe, idealnych na prezent albo po prostu, żeby sprawić sobie odrobinę przyjemności. Także zajrzyj po nasze najlepsze produkty i wybierz coś dla siebie. Obecnie udokumentowanych jest osiemset osiemdziesiąt złóż ropy w Polsce, głównie na Niżu Polskim, w Karpatach i na ich przedgórzu. Większość z nich jest już w fazie wyczerpania, co od lat ograniczało nasze ambicje naftowe. Zasoby w polskiej strefie Morza Bałtyckiego odpowiadały dotąd za około dwadzieścia pięć procent krajowych zasobów, ale nigdy nie były w pełni wykorzystane. Odkrycie Wolin East może całkowicie zmienić ten bilans. Jeśli spojrzymy na przykład Norwegii, widać, jak pojedyncze odkrycie może odmienić losy kraju. Już po drugiej wojnie światowej Norwegia była jednym z bogatszych państw Europy Północnej. Później w latach sześćdziesiątych odkryto złoża, dzięki którym Norwegia zawdzięcza swoją pozycję. Dziś, mimo że ma pewne problemy, to dalej jest jednym z najbogatszych krajów. To nie byłoby możliwe, gdyby nie masywne złoża na Morzu Północnym.
Wkrótce potem pierwsze komercyjne odkrycie ropy naftowej na Morzu Północnym staje się faktem. W krótkim czasie wykonano trzy udane odwierty potwierdzające, z których każdy był w stanie produkować ponad dziesięć tysięcy baryłek dziennie z głębokości siedmiuset stóp na polu o długości ośmiu mil i szerokości czterech mil. Utworzenie Ekofisk, największego złoża ropy naftowej, jakie kiedykolwiek odkryto w Europie Zachodniej.
To me it was very, very obvious. Uh, it's only a matter of time before uh, Norway becomes a major uh, oil and gas producer.
Oczywiście Polska nie stanie się Emiratami Arabskimi dwa zero, ale skala potencjału jest ogromna. Zasoby w Dolomicie Głównym i głębszych strukturach Bałtyku mogą kryć dziesiątki milionów ton dodatkowych węglowodorów, a to dopiero początek gry. Jednocześnie należy pamiętać o kontekście globalnym. Europa dąży do neutralności klimatycznej, ale przejście na O Z E wymaga czasu i ogromnych nakładów. Do tego momentu ropa i gaz pozostaną filarem energetyki i przemysłu. Posiadanie własnych zasobów daje Polsce przewagę, niższe koszty, stabilność dostaw i wpływy do budżetu. Jeśli dobrze to rozegramy, możemy nie tylko wzmocnić bezpieczeństwo energetyczne, ale także stworzyć fundusz na rozwój zielonej energii, tak jak zrobiła to Norwegia ze swoim funduszem emerytalnym.
Fund is basically the resources that we have generated on the Norwegian shelf, and it belongs to all of us, not just
Fundusz ten stanowi w zasadzie zasoby, które zgromadziliśmy na norweskim szelfie kontynentalnym. Należy on do nas wszystkich, a nie tylko do niektórych osób. Fundusz ten oraz środki z niego pochodzące są przeznaczane na budowę dróg, edukację i opiekę zdrowotną.
the fund and the money from the fund pays for roads, education, and healthcare.
Stanowią one oszczędności dla naszych dzieci, ich dzieci i wnuków.
And it is the savings for our children, their children, and their children again.
Złoże Wolin East to więcej niż tylko sensacja geologiczna, ale też punkt zwrotny w myśleniu o polskiej gospodarce. Z dwudziestoma dwoma milionami ton ropy i pięcioma miliardami metrów sześciennych gazu znacząco przewyższa inne krajowe znaleziska. Dla porównania złoża lądowe w Karpatach czy na Niżu Polskim mają zasoby rzędu kilku do kilkunastu milionów ton ropy. Największe z nich, jak B M B, to kilkanaście milionów ton, a Wolin East to już pojedynczy odwiert o większym potencjale. Produkcja ropy w Europie zwykle opiera się na polach znacznie mniej obszernych. Odkrycia rzędu stu milionów baryłek są naprawdę rzadkie. Według źródeł branżowych Wolin East może zawierać około dwieście milionów baryłek ekwiwalentu. Jednocześnie geolodzy i analitycy wskazują, że struktura geologiczna dolomitu głównego i potencjalne złoża głębiej, na przykład Perm, Rotilgent, sugerują, że na obszarze koncesji Wolin może kryć się dużo więcej ropy i gazu niż dotychczas zakładano. Eksperci z portali branżowych takich jak e-Petrol czy X T B podkreślają, że choć to odkrycie daje nadzieję na znaczące wzmocnienie niezależności energetycznej, należy zachować ostrożność. Proces od odkrycia do produkcji może trwać lata, a koszty infrastruktury i rozwiercenia kolejnych otworów będą naprawdę wysokie.
Jeżeli chodzi oczywiście o skalę, z perspektywy Polski skala znaleziska jest istotna, natomiast jeżeli chodzi o, powiedzmy, nasze potrzeby handlowe, nasze potrzeby gospodarcze i w ogóle też skalę, powiedzmy, regionalną co do wydobycia tych surowców takich jak ropa i gaz, no to nie możemy tutaj mówić o jakimś wielkim przełomie. Na pewno trzeba na bok odłożyć slogany typu drugi Kuwejt czy, czy Arabia Saudyjska Europy, padające w kontekście tego, tego złoża. Nic takiego nie będzie miało miejsca. Koszty wydobycia mogą być tak duże, że po prostu uznamy, iż taniej, prościej, łatwiej sprowadzać się te surowce na przykład z już eksploatowanych w, przez polskie spółki złóż w Norwegii, czy od innych dostawców, których, których mamy.
Nie zmienia to postaci rzeczy, że to może nam długoterminowo naprawdę pomóc. Polska ma pod swoimi ziemiami naprawdę wiele surowców, które są kluczowe w gospodarce dwudziestego pierwszego wieku. Jeśli takich odkryć będzie więcej, to nasze szanse na transformację energetyczną rosną wykładniczo, a to jedno z tych obciążeń, które miały Polskę w najbliższych latach mocno ograniczać. Ale spójrzmy jeszcze na liczby globalnie, nie tylko na naszym lokalnym europejskim podwórku.
Dla porównania Emiraty Arabskie posiadają jedne z największych złóż ropy naftowej na świecie. Ich rezerwy szacuje się na około sto jedenaście miliardów baryłek, co przekłada się na ponad piętnaście miliardów ton ropy. To gigantyczna skala w porównaniu do dwudziestu dwóch milionów ton odkrytych w Wolin East, czyli niemal siedemset razy więcej niż polskie złoże. Równie imponujące są złoża Arabii Saudyjskiej, powyżej dwustu sześćdziesięciu miliardów baryłek, które przez dekady kształtowały globalny rynek ropy. Norwegia natomiast, która stała się symbolem mądrej eksploatacji zasobów, ma potwierdzone rezerwy na poziomie około ośmiu miliardów baryłek, czyli ponad jednego miliarda ton ropy. To pięćdziesiąt razy więcej niż Polska, ale jej zasoby są w stanie pokryć sporą część zapotrzebowania europejskiego. Jeśli złoża w Polsce pod Bałtykiem są większe, to na pewnym etapie moglibyśmy być prawie samowystarczalni, co przyniosłoby naszej gospodarce ogromne możliwości, łącznie z potencjalną redukcją zadłużenia. Jeśli chodzi o rynek, to potencjalne zyski klarują się tak. dwadzieścia dwa miliony ton ropy odpowiadają mniej więcej stu sześćdziesięciu milionom baryłek. Przy średniej cenie ropy na poziomie osiemdziesięciu dolarów za baryłkę daje to około dwanaście i osiem dziesiątych miliarda dolarów przychodu brutto. A to tylko z jednego złoża. Jeśli okaże się, że w koncesji Wolin kryją się kolejne zasoby, wartość może sięgnąć kilkudziesięciu miliardów dolarów. Do tego dochodzi gaz, pięć miliardów metrów sześciennych przy cenie trzydziestu euro za megawattogodzinę. To dodatkowe miliardy euro przychodów.
Tak, znaczy pułapek jest bardzo dużo. Oczywiście Bałtyk jest względnie płytkim morzem, natomiast pytanie o właściwości geologiczne, pytanie o położenie tego złoża, pytanie o to, na jakim dokładnie obszarze może być prowadzone wydobycie, pytanie, jak tam wyglądają kwestie środowiskowe, pytanie, czy nie przebiega tam na przykład infrastruktura ruro, rurociągowa czy kablowa, która byłaby pewnym utrudnieniem, przy, dla której ryzykiem byłoby wydobywanie stamtąd no, surowców. No i oczywiście, jeżeli chodzi o te koszty, tutaj trzeba naprawdę przeliczyć to, jak bardzo kapitałochłonne będzie przedsięwzięcie, jak będzie wyglądała kwestia angażowania statków i przeprowadzenia prac, czy to się w ogóle opłaci. Tutaj na razie mamy jeden wielki znak zapytania.
Obecnie w Polsce wciąż trwają prace poszukiwawcze nowych złóż, zarówno ropy, jak i gazu ziemnego. Największe nadzieje wiążą się z dalszymi odwiertami na Bałtyku, polskiej wyłącznej strefie ekonomicznej, gdzie poza Wolin East istnieją struktury geologiczne sugerujące obecność kolejnych złóż. Poza offshore badania trwają na Niżu Polskim, gdzie znajdują się największe złoża lądowe, takie jak Barnówko, Mostno, Buszewko, B M B.
Historycznie największe, z zasobami ponad sześćdziesięciu milionów ton ropy i kondensatu. Wśród innych dużych złóż warto wymienić Lubiatów, Grogów, Cyhyry, a także mniejsze pola w rejonie Zielonej Góry. W Karpatach i na ich przedgórzu wydobywa się od dziewiętnastego wieku, ale dziś te złoża są prawie wyeksploatowane i mają marginalne znaczenie. Duży potencjał wiąże się z niekonwencjonalnymi zasobami, głównie z łupków. Według szacunków Państwowego Instytutu Geologicznego Polska może mieć od trzystu czterdziestu sześciu do siedmiuset sześćdziesięciu ośmiu miliardów metrów sześciennych gazu łupkowego, a technicznie wydobywalna część może wynosić od trzydziestu pięciu do sześćdziesięciu pięciu miliardów metrów sześciennych. To mniej niż pierwotnie zakładano w latach dwa tysiące dziesiątym do dwa tysiące dwunastym, ale wciąż to jest zasób strategiczny, szczególnie w kontekście transformacji energetycznej. Polska posiada także ogromne bogactwo surowców mineralnych, takich jak miedź. W regionie Legnicy i Głogowa znajduje się jedno z największych złóż miedzi i srebra na świecie, eksploatowane przez K G H M. Zasoby miedzi w Polsce sięgają około trzydziestu sześciu milionów ton, co stawia nas w światowej czołówce. Miedź to surowiec kluczowy dla energetyki odnawialnej, elektromobilności i transformacji cyfrowej. W następnych latach może się okazać, że odkryć surowcowych będzie w Polsce znacznie więcej. Dajcie znać, co sami sądzicie na ten temat, czy mamy szansę stać się europejskim Katarem, czy raczej skończy się jak zawsze. Czekam na waszą opinię. Do usłyszenia w kolejnym materiale. Trzymajcie się. Cześć.